Się?
No, bijemy się.
No ale to nie tak.
Nie tak mocno, nie tak mocno.
Nie tak. Nie tak.
Tak, leciutko.
Tak jak boks, no. Ej!
A nie było spaghetti. A gdzie jest Don Colcon tak zwany?
Tu, na dole.
Ale ty, Sasia, o mnie dbasz. Chodź tutaj na kolanko do wujka, chodź.
Weź.
No dawaj na kolanko do wujka.
Nie, dzięki.
Zrobię ci tak patataj, chodź.
Nie chcę.
No chodź, zrobię ci patataj.
Przestań.
No chodź.
Weź.
No chodź.
Weź.
Mama, nie słuchaj.
To ja nie będę wujkiem, ja będę dziadzią.
Już do dziadzi dzwoniłam, życzenia złożyłam.
To chodź, chodź do dziadzi, dziadzia cię na konia wsadzi. I zrobimy patataj.
Ha, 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 ha.
Ho.
To Nikoś przyszedł.
Dawaj, na kolanko. A ty czemu do mnie dzwonisz, że ten... I...
Ja nie dzwonię, ty dzwonisz.
Dlaczego nie mogę dzwonić w domu?
Bo nie, bo może przyjść i powiedziesz.
Ale mogę też zadzwonić.
Nie.
Mam nie dzwonić?
Nie.
Tata ma hemoroidy i nie może chodzić.
A wiesz, co mama ma?
No tylko się gapisz.
Co? No?
No, no.
No, co mam? No co?
Mama ma tatę.
No.
<laughs>
<laughs> A tata ma mamę.
A tata ma mamę. Dawaj, siadaj tutaj.
A ty się nie słuchasz w ogóle.
Jak się nie słucham?
No, w ogóle się nie słucha, nie?
A ty się słuchasz?
Tak. Słucham cię.
Na komputer uważaj.
No, dawaj, siadaj tutaj.
Nie.
No, no.
Czemu nie?
Czemu nie? Na kolanku nie chcesz?
No usiądź.
Nie.
To mama na kolanko.
To ja usiądę.
Mam dwa.
Nie, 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 nie.
No chodź. Zobacz.
No, no słuchajmy go.
Przestań, przecież nie gada nic głupiego. Możemy go posłuchać. Jak jest normalny, można z nim rozmawiać.
No.
Jak my jest normalny?
Ała. To nie możemy.
A kto nie jest normalny?
Ty.
Czasami, nie?
Chłopie!
Gada głupoty czasami.
Ta.
Bijemy się?
Ta.
Znowu odbytologia, co on napisał?
Mamo, ty wiesz, my się będziemy bić.
Dobra.
Idziemy?
Przeprowadzimy właśnie odbytologię.
No, nie, nie.
Bijemy się?
Mam...
Bijemy się?
No, bijemy się.
No, ale to nie tak.
Ale nie tak mocno, nie tak mocno.
Nie tak. Nie tak.
Tak, leciutko.
Tak jak boks, no. Ej! <laughs> O Jezu! On krzesło kopnął. Już.
Wiem, dlaczego mnie to bawi, haha.
Ej. I to, to nie tak.
Haha.
Patrz, Nikodem. O Jezu!
Ała.
Wygrałem. Wygrałem.
Ała.
Pokonał go zamach. Pokaż, co się stało. Boli?
Tak.
A gdzie się uderzyłeś?
W boksie nie można kopać, Najmanie mały.
Ale, ale widziałeś, co on zrobił? No on się tak zamachnął.
No tutaj kopnął.
No nie! Chodzi o to, że on się przed chwilą zamachnął i upadł.
A.
Za mocny zamach wziął. I uderzył w ziemię.
Masz za dużo siły.
I go ręka boli. Tak?
Ale mamy się bić w boksie, on kopie.
No właśnie, bo jak się bijemy boks, to nie ma kopania, wiesz?
Czemu?
No bo nie, to jest tylko ręce i to się wtedy robi tak o.
Bo w boksie są tylko ręce.
Trz, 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 i robi się trz, jeden cios. I robi się teraz i trz, drugi cios. A tata musi...
Nie kręci się Sandra tak rękami.
No tak o się robi, no, że wiesz.
<laughs>
Bo ty mogłem, mogłem to popsuć.
Mógł, mógł to zepsuć, widzisz?
Mógł zepsuć.
Mógł zepsuć.
Ale aerodynamicznie upadłeś.
Dokładnie.
Żółwik. Wygrałeś.
Przybij żółwia.
No wygrałeś, żółwik. Okaż szacunek tutaj przegranemu.
Nie możesz taki być. Dobra, idziemy.
No.
Mogłem popsuć i co? Będzie zaczynał potem od początku.
No, że mógł upaść i mogłeś, mógł zaczynać, mogłeś zaczynać od początku.
Tak, jak ja no.
Jakby upadł.
No, trzeba te Ferrari skończyć i je dać, nie?
Ja przecież no znam Ferrari.
Mm, na pewno. On zna Ferrari.
Znasz Ferrari?
Tak.
Zna B M W i zna też...
Mustanga.
Mustanga?
I Ferrari. Skoda.
<laughs>
I...
Lamborghini.
Lamborghini?
Tak.
Tak, bo taką ma, takiego ma w gierce komputerowej.
Tak.
No.
To ci mówiłem ostatnio.
Znaczy nie, na, na tablecie. <laughs> Dobra, idziemy.
No.
Mamo, ja sam, ja pod apkę.
Jaką apkę?
Dobra, jestem. E, było P V P grane tutaj. Tyle wam mogę powiedzieć.